Czy martwisz się o swoją przyszłość? Szukasz pracy i nie wiesz, co ze sobą zrobić? W takim razie my ci pomożemy. Może na wstępie zacznijmy od tego, czym jest budownictwo. Budownictwo jest to dziedzina działalności człowieka związana ze wznoszeniem obiektów budowlanych, podlega dziedzinie nauki, jaką jest inżynieria lądowa. Jest to również gałąź wiedzy praktycznej techniki stosowanej przy budowaniu. Jego głównym zadaniem jest wznoszenie nowych obiektów budowlanych. Zajmuje się również przebudową, odbudową, modernizacją i konserwacją obiektów już istniejących. Ze względu na umiejscowienie tych obiektów w Nie będziemy zanudzać Was podręcznikowymi definicjami. Opowiemy Wam o budownictwie tak, jak my je postrzegamy dzięki pobycie na naszym kierunku. Przede wszystkim budownictwo to nie tylko kładzenie cegły na cegle. To setki nowych pomysłów, które cały czas przyczyniają się do powstania coraz bardziej wymyślnych konstrukcji. Można wręcz powiedzieć, że to takie klocki Lego. Z tym, że to takie klocki Lego dla dorosłych. Branża budowlana jest bardzo przyszłościowym kierunkiem, gdyż zapotrzebowanie na wysoko wykwalifikowanych fachowców stale rośnie, gdyż gdzie się nie obejrzymy, powstaje coś nowego. Więc dołącz do nas i wybuduj z nami swoją przyszłość. Mój zawód, moja pasja, technik budownictwa.
Max Kita.
I Maciej Chlasta.